Cześć wam i chwała, żołnierze, z tej strony KOKOSfly, a to są wyniki wykokosanego turnieju pierwszej edycji, który został rozegrany dziesiątego stycznia z Battlefield trzy, w którym można było wygrać Battlefield cztery oraz specjalny unikatowy nieśmiertelnik od A M D. I zwycięzcą był Hellaizer z wynikiem dziewięć tysięcy dwieście punktów. Jako drugi uplasował się Moonclash. Mooncrash z wynikiem pięć tysięcy trzystu osiemdziesięciu punktów, a jako trzeci był Striker z wynikiem pięć tysięcy dwieście punktów. Najwięcej punktów zostało rozegranych na Wielkim Bazarze, ponieważ Wielki Bazar był chyba najbardziej wyrównanym meczem i naprawdę bardzo długo toczyła się tam walka, chyba najdłużej na tej mapie w drugiej rundzie toczyła się tam walka. Mam nadzieję, że cały turniej, całe przedsięwzięcie Wam się podobało. Następnym razem w drugiej edycji wykokosanego turnieju zagramy sobie w Modern Warfare trzy i będzie można wygrać sobie Call of Duty Ghosts. Natomiast trzecia edycja wykokosanego turnieju, bo mam już to wszystko zaplanowane, przynajmniej teoretycznie, co będzie po czym. Trzecia edycja wykokosanego turnieju będzie odbywała się w grze Battlefield cztery i będzie można wygrać premium, także czekajcie i oczywiście śledźcie kanał na YouTube. Było, podsumowawszy, około czterystu pięćdziesięciu kilku osób na live streamie, wtedy w takim największym natłoku widzów na live streamie. Wszystko było reklamowane na moim kanale oraz w serwisie portal graczy kropka p l, który to zresztą Portal Graczy udostępnił mi serwer. Specjalnie wykupili chłopaki serwer trzydziestodwuslotowy specjalnie pod ten event na cały jeden miesiąc. Będą również na nim inne eventy organizowali, także link zamieszczam do tego serwera w opisie, Portal Graczy numer cztery, a także informacja o tym evencie, o tym wykokosanym turnieju pierwszej edycji pojawiła się również na jarok kropka p l, za co chciałem bardzo serdecznie podziękować administratorowi strony Jarok. Adam, dziękuję Ci bardzo za to, że udostępniłeś tę informację. Na pewno miało to niebagatelny wpływ na ilość osób na serwerze, ilość osób na streamie. Były na początku pewne problemy, jeżeli chodzi o dostępność do tego serwera. Nawet ja nie mogłem się tam dostać przez jakiś czas. Ciągle administrator Admin serwera usuwał osoby z kolejki, ale ciągle dochodziły nowe, ja nie mogłem się zalogować, potem musiał usunąć wszystkich z serwera, zanim zaczęliśmy, ale mi nie chciało wbić, ponieważ był komunikat, że Battlefield jest otwarty w menadżerze zadań, a nie był, więc dziękuję Ci Electronic Arts za ten wspaniały prezent, jakim jest działanie tej gry z poziomu systemu operacyjnego. Dopiero za drugim razem udało mi się wbić, także była lekka obsuwa czasowa, no ale byliście wyrozumiali. Dziękuję również tym osobom, które napisały na Twitchu do mnie prywatne wiadomości oraz na YouTubie a propos tego turnieju, co by zmieniły, oczywiście co się im podobało, co się im nie podobało. Ja oczywiście będę brał te uwagi pod rozwagę, bo chciałem powiedzieć pod uwagę, ale powiem pod rozwagę i następny turniej wykokosany z Battlefield trzy oraz Battlefield cztery będzie odbywał się być może z innymi zasadami, także jeszcze raz chciałem wam serdecznie podziękować, a tobie Hellaizer oczywiście gratuluję, bardzo fajnie, że nakręciłeś filmik, który również znajdziecie w opisie, link do tego filmiku Hellaizera, jak otwiera szampana z kumplami i oczywiście macie wywiad Hellaizera na sam koniec, także dziękuję wam wielkie, trzymajcie się i zapraszam do odsłuchania wywiadu. Trochę mnie słabo słychać, no ale cóż, tak to jest, jak się nagrywa wyłącznie przez TeamSpeak. Zwycięzcy jeszcze raz gratuluję i do następnego turnieju śledźcie mój kanał, trzymajcie się, hej hej. Dobra, okej, słuchaj, Hellaizer, wygrałeś ten turniej wynikiem dziewięć tysięcy dwieście głosów, e, punktów. Jesteś tam w ogóle?
Jestem, jestem.
Także słuchaj, chcę ci serdecznie pogratulować wygranej Battlefield cztery wraz z unikalnym nieśmiertelnikiem e, A M D, którego na pewno nikt w Polsce nie posiada, a na pewno nikt nie używa tego nieśmiertelnika, bo karty graficzne były naprawdę w małej ilości. Jeżeli o to chodzi, powiedz mi, w jaki sposób tak wysoki wynik udało ci się uzyskać, co robiłeś i dlaczego, no?
Bierzesz defibrylator do ręki i bierzesz fanów na Skype'ie, chodzisz z nimi do drużyny i czekasz, aż umrą.
<laughs> Nie no, spoko, słuchaj, ale miałeś kontakt na Skype'ie, to byli jacyś twoi koledzy, udało wam się w drużynie być razem, czy,
No, no w drużynie byliśmy razem.
czy udało ci się ze, z twoimi kolegami bić, tak?
Tak.
W tej rundzie? No słuchajcie, trzeba mieć po prostu ku temu szczęście, ja tutaj na to szczęście nic nie jestem w stanie poradzić, także serdecznie ci gratuluję. Ja jeszcze chciałem się ciebie spytać, jaką bronią tutaj grałeś?
Y, U M P.
U M P czterdzieści pięć, no bardzo, bardzo dobra pukawka, słuchajcie, myślę, że dobra, e, dobra alternatywa, jeżeli nie można grać M szesnaście A trzy, A E K dziewięć siedem jeden albo M czterysta szesnaście, także mam nadzieję, że zaakceptujesz moje zaproszenie na Battlelogu. Będziesz dalej grał ze mną i w Battlefield trzy, i w Battlefield cztery i będziesz wpadał na T S A. Okej, także serdecznie ci dziękuję jeszcze raz, chciałbym ci pogratulować.
No, dzięki.